Matura czerwiec 2025, zadanie trzecie. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń. Wybierz P, jeśli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Zanim zaczniemy rozwiązywać, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i polubić tego filmiku. Zaczniemy sobie od pierwszej prawdy fałsz. Przepiszmy sobie iloczyn, czyli ten iloczyn o podstawie 3 z 5, ok, musi być równy temu. Tą dwójeczkę przenosimy sobie tutaj do potęgi, do piątki, czyli to będzie logarytm 3, no i 5 do drugiej to jest 25. Widzimy, że zdanie jest oczywiście prawdziwe. Suma logarytmu z dwójeczką musimy sobie na początku przepisać. Podstawa to 3 z 5 musi być równa. Na samym początku najważniejsze tutaj to jest zamienić tą dwójkę oczywiście na logarytm 3. No tutaj będzie to 9, bo 3 do drugiej to będzie 9, czyli to by było 2 plus logarytm 3 z 5. Podstawy mamy te same, więc to możemy sobie wymnożyć. Wynik to oczywiście logarytm 3 z 40 45. No i widzimy, że to oczywiście jest fałsz. Nie jest to równe temu.